No bo ja mam zajawkę na szczupaki i nie jestem, wydaje mi się, że mi to nie przejdzie. To jest takie duże marzenie, żeby rozwinąć markę do tego stopnia, żeby móc sobie jeździć po świecie i łowić szczupaki.
Jest 115, jest meterek, kurwa, właś dziad. Jest metr?
Dobra, jeszcze raz.
O, ja pierdolę. Zobacz na to.
I'm telling you.
Ole, kurde, gruba, ważymy ją.
No bo dlatego, że jest wysoko i grubo, wiesz?
God forbid you ever had to walk a mile in his shoes. 'Cause then you really might know what it's like to sing the blues. Yeah, then you really might know what it's like.
All right. Thank you. Thank you very much. Jesteśmy w irlandzkim pubie. Z nami ten oto kolega. No i jutro jedziemy na szczupaki i będziemy to robić przez najbliższe 4 dni, także zapraszamy na ten film.
My home is on the it's up in the atmosphere. Oklahoma,
Mary got pregnant from a kid named Tom who said he was in love. He said, don't worry about a thing, baby doll, I'm the man you've been dreaming of. But 3 months later, he said he won't date or return her call. And she swear, goddamn, if I find that man, I'm cutting off his balls. And then she heads for the clinic and she gets some static walking through the door.
Mieszkam w Irlandii od 18 lat. Od 18 lat łowię ryby od 17 w Irlandii.
A co robiłeś przez ten rok?
Przez ten pierwszy rok? Nie wiem, imprezowałem. <laughs> Nie no, generalnie to wyglądało tak, że któregoś dnia gdzieś tam natknąłem się na polski klub wędkarski w Irlandii i coś takiego powstało w tamtych czasach. No i poznałem ludzi, jeszcze wtedy nie miałem nawet samochodu, poznałem ludzi, z którymi zaczęliśmy jeździć na ryby i jakoś tak jestem.
No dobrze, a czy istnieje Maciek bez szczupaków?
Chyba nie. Na pewno nie. Nie ma czegoś takiego jak Maciek bez szczupaków.
W zasadzie no, moje życie zostało, można powiedzieć, jak troszkę podporządkowane pod łowienie szczupaków. Z tego względu, że no, robię to, co robię i muszę te ryby łowić. Muszę być na rybach dość często, wiedzieć, co się dzieje nad jeziorem. No i nie wyobrażam sobie życia bez szczupaków.
I knew this kid named Max, he used to get fat stacks out on the corner with drugs. He liked to hang out late, he liked to get shit-faced to keep the pace with thugs. Until late one night, there was a big gunfight and Max lost his head. He pulled out his chrome 45, talked some shit and wound up dead. And now his wife and his kids are caught in the midst of all of his pain. You know, it crumbles that way, at least that's what they say when you play the game. God forbid you ever had to wake up to hear the news. 'Cause then you really might know what it's like to have to lose. Yeah, then you really might know what it's like. Yeah, then you really might know what it's like. Yeah, then you really might know what it's like to have to lose.
Co mam powiedzieć do mikrofonu? Czy podsumować dzień, czy powiedzieć, jakim celu przyjechaliśmy do tego pięknego kraju?
Gniazdo.
Gniazdo. <laughs> Kazał mi powiedzieć.
Taka pustynia?
To jest to. To jest szczupak, 24 metry, no.
Tam.
Tutaj masz mój pierwszy rzeźbiony. No nie wygląda on rewelacyjnie. I od tego wszystkiego się zaczęły przynęty jakby rzeźbione. Tutaj masz kolejny etap jakiś tam. No troszeczkę różnicy jest. Super drobna łuseczka na pstrągu. Projekt zaczęty, rzeźbiłem go z rok czasu i nigdy nie skończyłem jako przynętę taką skończoną. A to bardzo często tak jest. Tutaj na przykład jest wzór Baby Shada rzeźbiony. To jest bodajże klon. Tak, to jest jedyny z klonu, pozostałe są rzeźbione w buku. <clears throat> Tutaj jest ostatni rzeźbiony model z zeszłego roku. To docelowo kiedyś będzie przynęta trollingowa. Jest to 1 do 1 Arowana. To taka kuzynka Arapaimy. Masa takich rzeczy, które zrobiłem, a zobacz jaki trout z drewna.
Ale świetne, patrz jakie pajki małe. Aha.
To jakiś pajkuś.
A to sam strugałeś to wszystko?
Tak.
O kurde. Szacuken. Ale fajny mały szczupak.
Takich szczupaków to widzisz, robiłem kuźwa różnych, wiele różnych cudów.
Ten jaki zły.
Jedna z pierwszych takich wersji piranii. Później kolejna.
Ale to ma detal. Ty to jest ręcznie?
To jest płotka. O, masz płotkę.
Nie, ale ten, że to jest hand, to naprawdę jestem impressed.
14 lat już robię przynęty, a robię przynęty na pełny etat. Czyli utrzymuję się z robienia przynęt od 5, prawie 6 lat. Więc od 6 lat nie pracuję już dla nikogo, tylko robię przynęty, można powiedzieć, 24 na dobę. Jak trzeba.
Play on.
Her breath began to speak as she stood right in front of me. Colour of her eyes were the colour of insanity. Crushed beneath her wave like a ship I could not reach the shore. We're all just dancers on the devil's dance floor. Well, swing a little more, little more of the merry-o. Swing a little More, little more next to me. Swing a little more, little more ordinary, yo. Swing a little more on the devil's dance floor. Pressed against her face, I could feel her insecurity. Mother'd been a drunk and her father was obscurity. Nothing ever came from a life that was a simple one. Pull yourself together, girl, and have a little fun. Well, she took me by the hand, I could see she was a furry one. Her legs ran all the way up to heaven and past Avalon. Tell me something, girl, what it is you have in store. She said, come with me now on the devil's dance floor. Well, swing a little more, little more ordinary, yo. Swing a little more, little more next to me. Swing a little more, little more ordinary, yo. Swing a little more on the devil's dance floor. Swing a little more on the devil's dance floor.
Tak jak patrz tutaj.
Ole start. Ale ona branie to było na 100%.
Kurwa! Idzie dalej.
Idzie do tego, idzie, idzie. Idzie, jest pod łódką prawie.
Jest za silnikiem jest.
No. Jest cały czas.
Jest tutaj, patrz, czwarta ryba. Ona jest, patrz, ona tutaj jest cały czas. Była ryba 95 plus 100%.
No.
Widziałeś ją?
Widziałem ją.
<laughs> Widziałeś to, kurwa?
<laughs>
Ja pierdolę, jaka jazda.
Ale knaga.
Ja pierdzielę.
Ale jest agresywna. Aj. Tutaj jest. Chyba jest
Jest tutaj, no.
Jest.
Jest, mrugnęło, widziałeś?
Mrugnęło, ale to chyba było od Wika w dół właśnie.
Mrugnęło. Tak, to była dwójka z 100%.
Ale mrygnęło.
Tak, idzie w dół.
Ja.
<laughs> Co?
To zobacz, jak ona jest długa.
Może nazwijmy ją jakoś.
Ona jest
Czekaj, waypointa trzeba walnąć. Wrócimy tu po nią, ona tu mieszka, nie?
dobre. Nieźle.
No dobra, rozejrzę się jeszcze.
Pokaż to. O, tu jest. Jak to?
Pomysł na Pikachu to w zasadzie nie jest mój pomysł. <laughs> Muszę się do tego przyznać, nie ja to wymyśliłem. Wymyślił to mój syn Franek. I to jest tak, że ja bardzo często malując przynęty i odlewając przynęty, dzieci do mnie przychodzą, tata daj jedną, daj dwie, my sobie pomalujemy. I któregoś razu, bo robimy to dość często, Franek przyniósł przynętę, która była cała pomalowana na żółto i zrobione właśnie detale w stylu Pikachu. Sam narysował ten w zasadzie design, który jest na przynęcie, czyli tutaj oko, ta kropka czerwona, ucho i wszystko. To było dokładnie to, co zrobił Franek. No ale to wyglądało tak, że ja mu tą przynętę polakierowałem. No i wzięliśmy udział w zawodach Garmina, Garmin Fishing Online. I była taka sytuacja, że ja łowiłem na tyle łódki, a Franek po prostu stał na przodzie łódki i sobie rzucał. Rzucał sobie w ciemno i to było tak, że co chwilę było tata ryba, tata ryba, tata ryba. Ja nie miałem nawet czasu czasami, żeby wrócić do łowienia i szukania moich szczupaków na ekranie, a on tam wykonał dwa rzuty i krzyczał tata ryba. I się okazało, że ten Pikachu jest strzałem w dziesiątkę, nie?
Trzeba dodać, że ta ryba jest złowiona podczas zawodów Garmin Fishing League, a to jest ośmioletni chłopak.
Swing a little more, little more, the merry, oh, swing a little more, little more next to me. Swing a little more, little more, the merry, oh, swing a little more on the devil's dance floor.
To się zaakceptowany.
The apple now is sweet, oh, much sweeter than it ought to be. Not a little bite, I don't think there is much hope for me. Sweat beneath her brow travels all the way and heading south. Bleeding hearts crying 'cause there's no way out. Well, swing a little more, little more, the merry go. Swing a little more, little more next to me. Swing a little more, little more, the merry go. Swing a little more on the devil's dance floor. Swing a little more, little more, the merry go. Swing a little more, little more next to me. Swing a little more, little more, the merry go. Swing a little more on the devil's dance floor. Swing a little more on the devil's dance floor. Swing a little more on the devil's dance floor.
Podróżując po Irlandii natrafiamy na takie bardzo dobrze wyposażone sklepy wędkarskie. Po mojej lewej właściciel, a po mojej prawej mój Asperger szanujący układanie rzeczy kolorami, sztukami, rozmiarami, cenami, jak i zasobnością portfela, <laughs> którą prawdopodobnie wyczyszczę jedną z kart.
Nie wiem, jakbyś.
Dzisiaj akurat jest dzień zwiedzania, bo trzeci dzień we mgle nie chciało nam się łowić i dojechaliśmy nad rzekę Moy w miejscowości Ballina. O tutaj po prawej <laughs> Ballina Angling Center, z którego właśnie wyszliśmy. Ballina jest stolicą łososi w Irlandii. Jesteśmy przy Rich Pool. Za mostem <laughs> jest Cathedral Pool, a my jedziemy na swimming pool. Do widzenia. <laughs>
There's a county map to go in the wall, a hurl, a stick in a shinty bowl, the brick, the brack, the crack, and all. Let's call it an Irish pub.
Tutaj jest bardzo dużo atrakcji turystycznych, turystyczno-skalnych i dziur i innych takich fal. Proszę bardzo, już może pan pokazywać. I tu za mną, z tego najlepszego miejsca jest widok, ach, za $1 000 000. Nie ma szczupaka tam, nie ma. Jesteśmy w miejscu, które uwielbiał święty Patryk, czyli patron Irlandii. My znamy dzień w Polsce pod nazwą Dzień Świętego Patryka. Za mną wieżyczka z II wojny światowej, a tutaj przepiękna skała, którą upodobałem sobie również i ja.
Prowadź już, prowadź już, prowadź.
Well, in the merry month of May, now from me home I started, left the girls and
Odpalona, prowadź, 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 przyspieszaj, przyspieszaj.
Father dear, kissed me darling mother, drank a pint of beer.
Siedzi. O kurwa, dobry.
Mother, then off to reap the corn and leaf, where I was born.
GoPro włącz.
To jest bardzo dobra rzecz. Weź pod uwagę, że mamy już jedną w podbieraku, nie?
A, <laughs>
To musimy to zrobić, kurwa, wiesz.
Ulala.
To już chyba będzie akcja na kołowrotku zaraz. <laughs> Coś mi się wydaje. <laughs> Tak właśnie czułem. Odpaliły się. Wiesz co? Ja wyłączę spotloka. O, wyłączony, dobra. Żeby nie poszło, wiesz, w śrubę, nie?
O kurwa.
Dobra, jest.
O kurwa, no i tu dobry.
To
Uuu. O Boże. O, mnie ręka boli. O, mi się nogi trzęsą.
Gratulacje.
I pyk. Bliźniaki, 2 po 90,5.
Równiutko.
Quickly clear the way for the rocky road to Dublin. 1, 2, 3, 4, 5. Hunt the hare and turn her down the rocky road and all the ways to Dublin. Whack for da.
Ja przypuszczam, że momentem przełomowym generalnie w ogóle w wędkarstwie szczupakowym był taki moment, jak firma Savage Gear wprowadziła duże gumy do oferty. Się okazało wtedy, że zaczynają ludzie w ogóle w całej Europie łowić więcej dużych szczupaków.
Oh, I've loved you from afar, I've borne you like a scar, sung your name across the bloody Cofury. Oh, but a poison took your heart, you charmless little tart. Now you've nary a jot to bother at all for me. Oh, this old town has gone to bits, all the folk are off the tits, screaming hurrah, hurry the fuck to blazes. A right parade of fools come to stomp all your jewels like a fistful of half-dead roses. And we're here again, oh again, let the whiskey flow again, let the taps blow again, sound away the knell like a fistful of roses we'll take him to the grave. Every
Technologia pomaga bardzo, ale nie jest jakby taka, wiesz, super wymagana, żeby jej łowić. My bez tych live'ów, bez tego wszystkiego łowiliśmy cały czas ryby. Przez to, że spędzaliśmy też nad wodą sporo czasu.
Czyli kumple są najważniejsi.
Tak, kumple są najważniejsi.
No to chodź.
Kumple są najważniejsi.
Chodź, no, no.
<laughs>
Oh, this boozer is a wreck, all up and down the deck, like a tired old sinner off her game. Where your blood red lips and a youth about her hips, still the regulars, I love her just the same. Where the mud spat boots cut the way among the suits, and the sallies come to rattle the can for G.
Metrówka.
Święty Patryk mawiał, za siódmym braniem biorą metrów.
Metrówki. <laughs> Dobrze.
Again, let the whiskey flow again, let the taps blow again, sound away the knell like a fistful of roses will take him to the grave. Every last tale there is to
To była ciężka ryba.
Powiem tak, pierwszą metrówkę w Irlandii złowiłem dopiero po 3,5 roku łowienia. W tej chwili jak jadę na rybę <laughs> i nie łowię metra, to mówię, a słaby dzień.
May all the autumn leaves turn to 20s.
No generalnie takim marzeniem jest na przykład jakby jedna z tych większych marek wędkarskich przyszła do mnie i powiedziała: ty słuchaj, widzimy, co robisz, podoba nam się, słyszeliśmy, że twoje przynęty łowią ryby, czy to pirania, czy pirania tailbait, czy coś takiego i chcielibyśmy wejść w współpracę. To jest w zasadzie chyba marzenie większości osób, które robi przynęty. No i miejmy nadzieję, że któregoś dnia się spełni. Może jakaś marka akurat to zobaczy <laughs> na podcaście czy na filmie.
And we're here again, oh again, let the whiskey flow again, let the taps blow again, sound away the knell like a fistful of roses we'll take unto the grave, every last tale there is to tell.
Koniec wyprawy. Smutek, nostalgia. Moje nowe okulary. Kiedyś na pewno tu wrócimy. Dużo ryb, bardzo dużych, nowe technologie i my, cięcy w nie jak się masz. No i co? Święty Patryk powiedziałby: żegnaj święty Krzysztofie. Szerokiej drogi.